Już jestem z powrotem. Wybaczcie Państwo, ale chciałem uruchomić kamerę, żebyście mieli również i udostępnione nagrywanie, czy udostępniony, nagrany nasz wykład. A więc wracając do rzeczy, zanim przejdę do sedna sprawy, czyli geometrii wykreślnej i zagadnień, które dzisiaj chcę Państwu przedstawić, to pozwólcie, że złożę Wam życzenia wszystkiego dobrego w nowym roku, no a przede wszystkim jak najłatwiejszego zaliczenia naszego przedmiotu, czyli geometrii wykreślnej, no i ogólnie powodzenia we wszystkich zajęciach, tak abyśmy w następnym semestrze spotkali się w komplecie, czyli w takim zestawie, jak teraz uczestniczycie w zajęciach naszej filii. Dobrze. Dzisiejszy temat zajęć to będzie dalszy ciąg zagadnień związanych z powierzchniami i zagadnień związanych właśnie z działaniami geometrycznymi, które z nimi są jak najbardziej powiązane. To znaczy, zrobię jeszcze jeden przykład przecięcia powierzchni płaszczyzną dowolną, a później przejdziemy już do zagadnienia przebicia powierzchni oraz być może jeszcze dzisiaj uda się zacząć albo zrobić jeden przykład tak zwanego przenikania powierzchni. Dobrze. W takim razie przechodzimy do sedna sprawy. Zanim jednak do tego przejdę, proszę o sygnał z Państwa strony, czy dobrze mnie słychać. Choć jedna osoba niech się odezwie, proszę.
Tak, dobrze słychać. Dobrze słychać, jak najbardziej.
Widać też dobrze, tak?
Tak jest.
Dobrze, dziękuję bardzo. To teraz z czystym spokojem mogę zacząć. Tak jak wspomniałem na wstępie, przecięcie kolejnej powierzchni. Na ubiegłym naszym spotkaniu zrobiłem przykład, czy przedstawiłem Państwu przykład polegający na przecięciu walca. To najprostsza z powierzchni. Teraz ten troszkę bardziej skomplikowany. Może nie bardziej skomplikowany, a bardziej taki, który ma więcej kresek po prostu, czyli przecięcie stożka. Proszę rysować tak, aby oś rzutowania była troszeczkę podniesiona ponad środek strony, tak abyśmy mieli też sporo miejsca tutaj po tej stronie, gdyż jak zapewne się domyślicie, i ten przykład rozwiążemy za pomocą konstrukcji transformacji. Dobrze, a więc rysuję teraz stożek, który będę przecinał.
Troszkę za mały, większy zrobimy. Tak, to jego podstawa. Ograniczę się tylko do jednej części stożka, czyli tej, która stoi na rzutni poziomej. Mamy stożek już gotowy. Teraz wprowadzam płaszczyznę tnącą. Może zacznę od śladu poziomego. Mamy stożek i płaszczyznę tnącą dowolną, czyli taką, której ślady, żaden z nich nie jest prostopadły ani równoległy do osi rzutowania. Poczekam chwilę, aż Państwo przerysujecie.
Tak jak to ma miejsce zawsze w przypadku powierzchni oraz wielościanów, pierwszą czynnością, którą musimy zrobić, to jest tak zwana identyfikacja stanu, który zastaliśmy właśnie w tym zadaniu. W tym przypadku najważniejszym jest stwierdzenie, czy ten stożek, który będziemy przecinali płaszczyzną dowolną, stoi na rzutni poziomej, czy też nie. Bo jeżeli nie stoi na rzutni poziomej, to zadanie zaczyna być troszkę skomplikowane. Jeśli natomiast stoi na rzutni poziomej, to nie jest tak bardzo skomplikowane. Komplikacja pojawiłaby się przede wszystkim wtedy, gdyby na przykład ślad poziomy płaszczyzny tnącej przecinał podstawę, tak jak w tej chwili mamy, a na dodatek tylko w rzucie poziomym, czyli na rzutni poziomej by było to zjawisko, a jeszcze na dodatek stożek byłby uniesiony nad rzutnię poziomą, czyli powiedzmy kończyłby się w tym miejscu. Wtedy zadanie zaczyna być troszeczkę bardziej skomplikowane, ale nie aż tak, żeby nie można go było rozwiązać. Pierwsze, co musimy zrobić, to zastanowić się właśnie w drodze tej identyfikacji sytuacji na rysunku, jak usytuowany jest stożek, jak usytuowana jest płaszczyzna. To dwa pytania, na które trzeba odpowiedzieć. A trzecie pytanie, jaka figura będzie przekrojem stożka właśnie tą płaszczyznę. Czy to będzie parabola, czy to będzie hiperbola, czy też to będzie po prostu elipsa. W tym wypadku, już uprzedzając ewentualne odpowiedzi Państwa, udzielę jej sam. W tym przypadku będzie to na pewno elipsa. Dlaczego? No przede wszystkim kąt, jaki tworzy ślad pionowy płaszczyzny tnącej, czyli ten kąt, jest znakomicie mniejszy od kąta tworzącej stożka w stosunku do osi rzutowania. W poprzednim przypadku oczywiście o kąt pomiędzy śladem pionowym płaszczyzny tnącej a osią rzutowania również mi chodziło. I to już jest od razu dla nas jednoznaczne wskazanie, że przekrojem będzie właśnie elipsa. Teraz, czego należy się spodziewać? Oczywiście to będzie elipsa o określonych wartościach średnic, albo głównych, albo no nie głównych po prostu, czyli nie takich, które przecinają się pod kątem prostym.
W najlepszym przypadku możemy się spodziewać tutaj, przy tym rozwiązaniu, dwóch rzutów elipsy przekroju, które de facto też będą elipsami, które za każdym razem musimy skonstruować. No dobrze, żeby już nie przedłużać, a więc odpowiedzi na trzy pytania są następujące. Płaszczyzna tnąca jest dowolna. Stożek stoi na rzutni poziomej. To dobrze. No i wreszcie trzecie pytanie, co jest przekrojem? Przekrojem jest elipsa. Właśnie z uwagi na te zależności kątów pomiędzy śladem pionowym płaszczyzny tnącej a tworzącą stożka. Zaczynamy nasze rozwiązanie od skonstruowania drugiego rzutu, trzeciego w sensie ogólnym, drugiego rzutu pionowego, czyli transformacji. Przypominam Państwu, że transformacja ma wtedy sens, gdy jej oś transformacji jest ustawiona pod kątem prostym w stosunku do... Przepraszam bardzo, ale ktoś do mnie dzwoni z motu głównego. Andrzej Kaźmierczak, słucham. Cześć, cześć Aneta. <laughs> Rozumiem Ciebie. Tak. No właśnie, ja właśnie też tak pomyślałem, że my nie chcemy takiego czegoś udostępniać. No bo co innego moglibyśmy zrobić, nie? Tak, tak. Aha. Nie, to jest darmowe. No właśnie ja też tak pomyślałem, bo tam było, wiesz, tam jest jeszcze w regulaminie coś takiego, że oni chcą mieć, że tak powiem, zagwarantowane prawa do dysponowania tymi informacjami, które tam są. To mnie najbardziej zaniepokoiło, wiesz, do kopiowania, do, no nie wiem, <laughs> spójrz w regulamin, no dziwne to jest. No właśnie. No dobra, okej. Dobra, dobra, no to coś takiego im napiszę. No. Dobrze, dobrze, już wyjaśniliśmy sobie. Dobra, okej. No to dziękuję Ci za telefon. Na razie, cześć.
Bardzo Państwa przepraszam, ale no, taki telefon muszę odbierać, bo to z centrali znowu górnego. Dobrze, a więc stawiamy teraz oś rzutowania, przepraszam, oś transformacji. Tak jak wspomniałem, ma ona być w sensie w ogóle wykorzystania tejże transformacji jako konstrukcji, musi być prostopadła do śladu poziomego płaszczyzny tnącej. Inaczej nie doprowadzimy do sytuacji, w której, czy nie doprowadzilibyśmy do sytuacji, w której płaszczyznę tnącą sprowadzamy do płaszczyzny rzutującej. A taka właśnie jest idea tego działania. Sprowadzić płaszczyznę tnącą do płaszczyzny rzutującej. A więc krok pierwszy, po tej identyfikacji, której już w tej chwili nie zapisuję. Momencik, bo coś nie w tą stronę mam skierowaną kamerę. O, teraz jest dobrze. A więc krok pierwszy to właśnie transformacja. Transformacja. No i jak to już wspomniałem i zrobiłem, oś transformacji stawiamy prostopadle do śladu poziomego płaszczyzny tnącej. To jest warunek konieczny, aby w ogóle jakiekolwiek pożyteczne informacje z transformacji uzyskać. Gdyby ta oś transformacji nie była prostopadła do śladu poziomego płaszczyzny tnącej, to wtedy jakichkolwiek zysków z tego wyciągnąć by się zupełnie nie dało. No dobrze, to na początek, już bez rozpisywania się w szczegółowego w samej konstrukcji transformacji, czyli drugiego rzutu pionowego, przystępujemy do najpierw zobaczenia, jak wygląda, <clears throat> przepraszam bardzo, jak wygląda płaszczyzna tnąca, a właściwie ślad, jaki zostawia ta płaszczyzna tnąca na transformacji, czyli na drugiej płaszczyźnie będącej dodatkową rzutnią, właśnie tą, która tworzy z rzutnią poziomą oś transformacji. W tym celu, jak zapewne Państwo pamiętacie, musimy wybrać jakiś punkt należący do płaszczyzny tnącej. Najlepiej, jakby ten punkt właśnie był w tym miejscu, w którym zaznaczyłem, czyli należący do śladu pionowego tej płaszczyzny tnącej. Następnie, może ja go przesunę troszeczkę bardziej tu. Następnie ten punkt rzutujemy na rzutnię poziomą, czyli trafia on na oś rzutowania.
Z tego względu, tak jak już nieraz to tłumaczyłem, że jest on, już troszeczkę skręcę, o tak będzie mnie lepiej widać, ponieważ ten punkt rzeczywisty leży na rzutni pionowej. No dobrze, teraz konstruujemy dalej obraz tego punktu na transformacji, czyli na tej płaszczyźnie trzeciej, czy na trzeciej rzutni. Czyli prowadzę odnoszącą w stosunku do osi transformacji i następnie odmierzam wysokość punktu V. Tak. I tą wysokość teraz odkładamy od osi transformacji na odnoszącej w transformacji. Otrzymaliśmy w ten sposób punkt V z trzema kreskami, który łącząc z nowym punktem węzłowym, a więc x alfa t, pozwoli na wykreślenie śladu pionowego płaszczyzny tnącej w transformacji. Czyli innymi słowy, w ten sposób określiliśmy, jak wygląda ślad pionowy płaszczyzny tnącej w transformacji. Przypominam, płaszczyzna transformacji jest tutaj. Tą płaszczyznę, podobnie jak w stosunku do rzutni poziomej, płaszczyznę będącą rzutnią pionową, kładę na rzutnię poziomą. A więc mamy ślad pionowy płaszczyzny tnącej w transformacji. Kolejny punkt.
Przepraszam bardzo.
Tak?
Mógłby pan powtórzyć, jak zrobić V z trzema kreskami jeszcze raz, bo nie zdążyłem.
Chodzi Panu o tą odległość, tak?
Tak, dokładnie.
To jest wysokość punktu V i tą wysokość odkładamy tutaj, konkretnie jest to ta odległość.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Dobrze. Przechodzimy teraz w takim razie do zobaczenia obrazu stożka w transformacji. W tym celu prowadzę odnoszący z punktów skrajnych podstawy Tak. I odnoszącą również z osi stożka. Może tą pociągnę troszkę dalej, bo będzie mi to potrzebne. No i samą oś stożka od razu narysuję w pewnym większym wymiarze. Dobrze. Mamy w ten sposób poprowadzone odnoszące ze skrajnych punktów podstawy, żeby jeszcze tutaj być pewnym, że to właśnie o te punkty chodzi. Prowadzę tutaj dodatkową prostą prostopadłą. No i teraz już widać dokładnie, że to właśnie o te punkty nam chodzi. Ja ich nie opisuję, ponieważ one są moimi pomocniczymi punktami, wyłącznie służącymi do tego, aby poprowadzić z nich odnoszące w transformacji. Tak. Teraz pozostaje mi zmierzyć wysokość stożka. Mierzymy wysokość stożka poprzez zmierzenie odległości od wierzchołka do osi rzutowania i odkładamy tą wysokość na odnoszącej poprowadzonej z osi na transformacji. Powtarzam, wysokość stożka odkładamy od osi transformacji do tego miejsca. Podobnie jak odkładaliśmy wysokość punktu V, tak i samą wysokość stożka też mierzymy na śrucie pionowym, odkładamy od osi transformacji, zaznaczając punkt V z trzema kreskami w miejscu właśnie, w którym ta odłożona wysokość przecięła się z osią stożka transformacji. Może zapiszmy coś. 1, 2. Ja napiszę tylko V alfa T, ponieważ już dwukrotnie tą konstrukcję Państwu pokazywałem. A teraz w kroku trzecim już słownie opiszę stożek transformacji.
Gwoli ścisłości jeszcze narysujmy tutaj nasze oczko, żebyście Państwo wiedzieli. Patrzymy naszym okiem na stożek i na płaszczyznę, widząc jej obraz i jego obraz w transformacji, czyli na drugiej jak gdyby rzutni, która jest, drugiej rzutni pionowej, która jest również prostopadła do rzutni poziomej. No dobrze, gdzie jest stożek? No jeżeli połączymy teraz te punkty pomocnicze, które już wcześniej uzyskaliśmy, z punktem V z trzema kreskami oraz z drugiej strony podobnie, to otrzymamy w ten sposób obraz stożka w transformacji. Nie pozostaje nam nic innego w tej chwili, jak tylko obrócić zeszyt, czy naszą kartkę, jak tam kto notuje, i zobaczyć wtedy, że rzut poziomy pozostaje rzutem poziomym, natomiast rzut pionowy nowy, jeśli patrzymy w tą stronę, jest tak usytuowany, że płaszczyzna została sprowadzona do płaszczyzny rzutującej, pionowo rzutującej w transformacji. No to dobrze, bo w tej chwili, jeśli mamy płaszczyznę sprowadzoną w transformacji, czy za pomocą tej konstrukcji do płaszczyzny rzutującej, to przekrój tą płaszczyzną stożka, którego obraz widzimy w transformacji, będzie odcinkiem. No i zaznaczmy od razu ten przekrój. Tak. Na tworzących, które w tej chwili w transformacji widzimy, oznaczamy punkty. I załóżmy, że ten odcinek, który w tej chwili narysowałem, to jedna ze średnic elipsy przekroju. Niech to będzie średnica, którą oznaczę A, B. Ponieważ jesteśmy na transformacji, więc są to oczywiście punkty A oraz B z trzema kreskami. W tej chwili podzielę odcinek AB na dwie części, po to, aby znaleźć jego środek.
Tak. A więc podział odcinka AB na dwie części umożliwia mi znalezienie środka elipsy przekroju. Środek elipsy przekroju i ten punkt nazywa się S z trzema kreskami, ale mało tego, ja jeszcze chcę, aby w tym miejscu, w tym punkcie, na rzucie transformowanym, na transformacji, były punkty będące początkiem i końcem drugiej średnicy elipsy przekroju, czyli punkty C oraz D z trzema kreskami. Zapiszmy może krok drugi. Wciąż jesteśmy na transformacji. Jesteśmy na transformacji i w tej chwili doszliśmy do tego, że elipsa przekroju w transformacji jest widoczna w postaci odcinka AB. A więc w kroku 2,1 mam A, B z trzema kreskami, to średnica elipsy przekroju. W kroku 2,2 z podziału na połowę odcinka A z trzema B z trzema znalazłem punkt będący środkiem elipsy przekroju, czyli S z trzema kreskami oraz C z trzema i D z trzema kreskami. Widać tam czy nie bardzo? Teraz może widać, tylko bardziej mnie pewnie. Dobrze. A więc dzielenie na połowę tego odcinka umożliwiło mi znalezienie drugiego rzutu, przepraszam, miejsca, w którym jest środek elipsy przekroju oraz początek i koniec drugiej średnicy elipsy przekroju. Aby wykreślić tą elipsę na rzutni poziomej i na rzutni pionowej, posłużę się właśnie tymi średnicami AB oraz CD. I od razu teraz w kolejnym kroku odnoszę te punkty, które w tej chwili wyznaczyłem, Odnoszę te punkty, które w tej chwili wyznaczyłem, na rzut niepoziomy. Tylko powstaje pytanie, gdzie? No, ponieważ główny przekrój tego stożka, który widzimy na transformacji, to przekrój, który jest w tym miejscu. Tak więc punkt A i B odniosę odpowiednio na te tworzące, które przed chwilą pokazałem. Czyli innymi słowy, prowadzimy odnoszący z punktu A z trzema kraskami do przecięcia z tą prostą pomocniczą, którą wcześniej narysowałem. I mówię, w tym miejscu jest punkt A z jedną kreską. Podobnie rzecz się ma w przypadku punktu B. Prowadzimy odnoszącą i mamy rzut poziomy punktu B. Podobnie z punktem S. Podobnie z punktem S. Punkt S należy do średnicy AB oraz również należy do średnicy CD. Poprowadzę odnoszącą nieco dłuższą i punkt S.